To były moje 17 urodziny? Tak, to były moje 17 urodziny. Czy to nie, dobra, nieważne, nie pamiętam, to był albo wyjazd, albo moje urodziny. I generalnie umówiliśmy się z ziomkiem moim Szczepanem, że jedziemy palić, ale nie powiedział mi gdzie. No to ja uchechany wziąłem oczywiście kalafiora ze sobą na majty. A ziomek, jak się okazało, wziął waporyzator. No i mówię, no to stary, co, gdzie? Znowu idziemy na ten OKF walić tłoka. On mówi, nie, nie, pokażę ci drogę lepszą i zabiorę cię w jedno miejsce. Ja myślałem, no okaże się, że mi wyzna miłość gejowską. Ale on mówi do mnie, nie, nie, byczku, jedziemy do Warszawy. Ja mówię, o kurwa, no dobra, no to jedziemy. To jedziemy do Warszawy. Usiedliśmy sobie przed Pałacem Prezydenckim na ławeczce. Siedzimy sobie rozjebani. Generalnie no, tłok się leje hektolitrami, chillera, utopia. Palimy, palimy. I tak, no, mnie tam rzadko kiedy na oczy siada i tak rozglądamy się i patrzymy, że pełno jest patrolów policji. Patrzymy się wszędzie, no i kurwa, no tak patrzymy, żeby czasem nas nie szczaili, bagiet sody. Ale przychodzi do nas jeden aspirant i mówi: dzień dobry panowie, a my mówimy, no dzień dobry.
Idę ci pomóc, małpku.
A on, no, o co chodzi? On mówi, a nic, tak sobie chciałem pogadać i sprawdzić, czy panowie tutaj nie spożywają hehehuany. A my do niego, proszę pana, dlaczego my już tacy zesrani w ogóle? Ale proszę pana, dlaczego? Dlaczego pan myśli, że my tu spożywamy takie niecne zioła? On mówi, no bo wiecie panowie, ta ławka jest dosyć przeklęta, bo tutaj właśnie najczęściej jest spożywana marihuana w Warszawie. My tak z ziomkiem się popatrzyliśmy na siebie. Ziomkowi widziałem już spod okularów przeciwsłonecznych, że mu tak siadło fest. A mnie jeszcze nie siadło i tak patrzymy się na niego, a on mówi, tak naprawdę? Ale wie pan, że my tu nie spożywamy. Ja w ogóle waporyzator mam pod koszulką, parzy mnie jak skurwysyn po brzuchu i tak. Ale to pan wie, że my tutaj, no raczej no nie widać po nas, że jesteśmy w jakimkolwiek stanie niedogodnym. Nie, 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 tylko chciałem po prostu sprawdzić. Do widzenia. Oddalił się chłop 5 minut, mi siadło od razu na oczy i patrzę się na ziomka z uśmiechem bananem od ucha do ucha i mówię do niego, ty stary, ale mi weszło.
Boże.
Ej, wiecie, wieciu.
Ja nie potrafię grać na tym serwerze.
Co wygra ta NNC?
A.
Nocik, NNC?
Mhm, no.